Kochane wodniki, akurat przerwało na Waszym czytaniu, więc pozwólcie proszę, że tutaj dokończę dosłownie parę sekund. Przesłanie dla Was z kart mocy. Kiedy wiesz, kim jesteś, nic ani nikt nie jest w stanie Ciebie skrzywdzić, dlatego że Twoja prawda o Tobie samym jest ważniejsza niż prawda innych ludzi na Twój temat. I dokładnie właśnie tak jest, ponieważ 10 mieczy mówi o tym, że być może, drogi wodniku, uwierzyłeś w to, co na Twój temat mówiono, co o Tobie opowiadano, jak Ciebie wychowano i powiedziano Tobie, jaka jest prawda o Tobie samym, przy czym prawda Twoja jest najważniejsza. I to jest tydzień na to, żeby właśnie dojść do tej własnej prawdy, do tej własnej mądrości i do tej własnej tajemnicy, którą w sobie nosisz. No dobrze, to zobaczmy w takim razie, drogie rybki, co dla Was, jaka energia dla Was jest tutaj pokazana na ten czas Waszego życia. Drogie rybki, co dla Was dobrego? Co dla Was dobrego, drogie rybki? 10 monet, czyli bardzo dobry czas, czas spokoju, harmonii, stabilizacji, pieniędzy, dobrostanu emocjonalnego, dobrostanu materialnego. Tutaj pokazuje się bardzo duże wsparcie Waszej rodziny w Waszym życiu. Możecie liczyć na bliskie Wam osoby, ale także tutaj jest pokazana dobra sytuacja materialna, odzyskanie spokoju, odzyskanie bezpieczeństwa emocjonalnego. 10 monet też mówi o tym, że być może czegoś w Twoim życiu jest za dużo. Może jest też troszeczkę za dużo pracy. Może jest za mało czasu na odpoczynek. Warto by było to zharmonizować i nie tylko właśnie spędzać czas na obowiązkach, ale także dawać sobie przyjemności, bo to będzie Wam w tym tygodniu bardzo, bardzo potrzebne. Pokazujecie się także jako osoby, które odkrywają swoje tajemnice, odkrywają swoje wewnętrzne skarby, które nosicie w sobie. Dokopujecie się do swoich mocnych stron w tym tygodniu i też tutaj się pokazuje, że odnajdujecie poczucie własnej wartości. Uzdrawiacie także temat bycia pewnym siebie i bycia po prostu wartościowym człowiekiem, tak? Czyli także tutaj przepracowujecie ten temat. 10 monet też może mówić o tym, że to będzie taki tydzień, aby przyjrzeć się temu, Jakie schematy Ty powtarzasz? Takie schematy rodzinne. Czy te schematy rodzinne, czy to, jak Ciebie wychowano, wpływa na to, jak Ty widzisz siebie dzisiaj? I jeśli odpowiesz sobie, że wpływają one na przykład negatywnie na Ciebie i na to, w którym miejscu Twojego życia jesteś teraz, to jesteś proszona o to, by jakby przebudować te pewne schematy, to myślenie, tak? Zdać sobie sprawę z tego, że być może czas na jakieś zmiany w Twojej rodzinie, tak? W Twoim rodzie. Przede wszystkim temat poczucia własnej wartości pokazuje się jako istotny, odnajdywanie swoich mocnych stron, ale Wy, moi drodzy, czujecie się bezpieczni, czujecie się spokojni, czujecie się spełnieni. To jest bardzo dobra energia, energia stabilności i zadbania o to, aby także w Waszym życiu była ta stabilność, było to ugruntowanie, było to uziemienie, żeby był ten spokój, którego tak bardzo pragniecie i na który być może bardzo długi czas pracowaliście. Zobaczmy w takim razie, jaka przychodzi do Was nagroda. Jaka przychodzi do Was nagroda? Oj, kochani, chciałam tutaj taka świeczuszka, ale widzę, że ona gaśnie. Jaka przychodzi do Was nagroda? Jaka przychodzi do Was nagroda? Pod koniec tego tygodnia. 9 kielichów. Czyli nagrodą jest to, że poczujecie się spełnieni, poczujecie się w obfitości, poczujecie się szczęśliwi. Sprawy pójdą po Waszej myśli. Stabilność w związkach, stabilność emocjonalna, stabilność na płaszczyźnie współpracy z innymi ludźmi. Obfitość, tak? Tutaj pokazuje się, że nagrodą jest obfitość i poczucie spełnienia i szczęście. Bardzo duże szczęście. Nagrodą jest to, że rzeczywiście troszeczkę sobie odpoczniecie, odejdziecie od nadmiernych zobowiązań, skoncentrujecie się na tym, co fajne, co miłe, co przyjemne, na tym, za co jesteście wdzięczni. I tutaj z takiej, wiecie, energii pracowitości, takiej energii uziemienia, wchodzicie w energię lekkości. Zrzucacie nadmiar jakiejś odpowiedzialności, nadmiar jakiejś pracy, nadmiar czegoś, co powodowało, że być może właśnie trudno Wam było wzrastać, że trudno być może było Wam czerpać radość z tego, na co sami zapracowaliście.
Kochani moi, zobaczmy jeszcze z kart mocy, jakie jest przesłanie dla Was. Bądź sobą, nie obawiaj się odrzucenia, kiedy pokażesz swoje prawdziwe ja. Ten, kto ma zostać, zostanie. Ten, kto odejdzie, chwała mu za to. Dokładnie tak. Może też się zdarzyć w tym tygodniu, że Wy po prostu będziecie wybierać ludzi, którzy mają przy Was być. Będziecie wybierać także, kto ma przy Was być, co ma przy Was być, czego pragniecie, czego nie chcecie, co powoduje, że czujecie się dociążeni, zmęczeni, a co powoduje, że czujecie się szczęśliwi i spełnieni. I Wy, kochani moi, wybieracie energię szczęścia, spełnienia i lekkości. Także wszystkiego dobrego dla Was, kochane rybki. Całuję Was i zapraszam na krolowamocy.com. Dziękuję i pa pa!